Nie tylko na lato, witam na kolejnych ćwiczeniach z gumą. Kontynuujemy nasze ćwiczenia rozciągające i wzmacniające na całe ciało. Dzisiaj jedno z kolejnych ćwiczeń rozciągających, a także wzmacniających na nasze plecy. Można to ćwiczenie wykonać w pozycji stojącej lub też na krześle, czyli na stojąco stajemy w lekkim rozkroku. Gumę bierzemy za siebie na wysokości naszych ud, naszych pośladków i wolno rozciągamy, napinając gumę na wysokość naszych łopatek. Przytrzymujemy chwilę i wolno schodzimy w dół. Guma luźno na dole, góra i luźno dół. Powtarzamy kilka, kilkanaście powtórzeń. Można też to ćwiczenie zrobić na krześle. Siadamy na krześle nie za głęboko, gumę bierzemy oczywiście za i tak samo rozciągamy na wysokość naszych łopatek i wolno schodzimy w dół, kontrolujemy ten ruch, nie śpieszymy się. Pamiętajmy o nadgarstkach, żeby nie wyginać nadgarstków, muszą być usztywnione w jednej pozycji. I dół wolno. Jest to fajne ćwiczenie rozciągające i wzmacniające na plecy, na ramiona, które zapobiega przygarbianiu się, które tak często towarzyszy nam w ciągu dnia przy naszych różnych czynnościach. Także powinniśmy jak najbardziej zadbać o te nasze plecy i wzmacniając je właśnie poprzez to ćwiczenie. Także wypróbujcie, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i zapraszam oczywiście na kolejne nasze ćwiczenia z gumą.